Jak już co bardziej świadomi z nas wiedzą, takie prawdziwe, autentyczne relacje to jest po prostu błogosławieństwo, tak? Kiedy możemy mieć taką relację, w której po prostu oddychamy pełną piersią, czujemy się bardzo dobrze i czego też w efekcie wchodzimy sobie naprawdę na taki odpowiadający wysoki nam stan, gdzie możemy zauważyć, że tam jest poczucie zaufania, jest szacunek i to wypływa naturalnie. I tak samo poczucie bezpieczeństwa, czy też wyczucie. To są takie podstawowe skale, które się pojawiają w przypadku dopasowanej relacji, w której czujemy się głębiej, tak? Bardziej. To oczywiście jest trudne w relacjach z ludźmi, którzy w pewien sposób są zaburzeni, czy trwają w pewnym takim karykaturalnym obrazie siebie i tak dalej. Natomiast tam, gdzie jest rozwój, gdzie jest autentyczność, gdzie jest ten charakter oparty na temperamencie, gdzie nie ma tego ciśnienia, napięcia, jakichś takich różnych rzeczy, tam możemy właśnie odkrywać tą żyłę złota, jeżeli chodzi o autentyczność, prawdziwość. Jest to nieoceniony, nieprzecenialny jakby <laughs> nie tyle dar, co sposób na to, aby się po prostu naprawdę poznawać. Jedna czy nawet kilka takich osób, które czujemy wzajemnie w ten sposób, gdzie możemy być sobą, gdzie czujemy się autentycznie bardzo, bardzo jakby dobrze, bo naturalnie, gdzie jesteśmy sobą i gdzie naturalnie nasze prawdziwe ja po prostu dochodzi do głosu, no to tam się mogą już dziać cudo. Tam mogą powstawać właśnie pewne współprace, przyjaźnie, które wzbogacają świat jako efekt uboczny. Sami pewnie zauważyliście, że jeżeli mieliście już to szczęście, tak, spotkać, poznawać takie osoby, jak wspaniale się człowiek czuje. Od razu czuje się odnaleziony, czuje taką przemianę w sobie i też często pojawia się kontrast też do tych innych relacji, niedopasowanych często, zobaczcie, spłyconych, takich, które są często oparte na jakimś egoizmie, na jakimś chceniu, na jakimś celu, tak? Instrumentalnie przez to tam czuć. Czuć tam często taką ukrytą pogardę, brak zaufania, brak bezpieczeństwa, nie ma tam stabilności. I teraz widzisz, wśród nas Są właśnie istoty, które są bardziej w mądrości, w prawdzie. I właśnie to z takimi ludźmi warto się zadawać, takich ludzi warto poznawać. I tego typu postawy, takie właśnie głębsze, prawdziwsze, warto propagować i wspierać. A reszta? No reszta, jak to reszta, dopasuje się. Tak? My potrzebujemy uświadomić sobie, każdy z nas, który jest w prawdzie już i czuje to, że to jest taka, można powiedzieć, może być nasza misja tutaj jako istot reprezentujących ludzkość. Bo w takim ogłupiałym społeczeństwie, tak, uwarunkowanym przez strach, przez lęk, przez tą prymitywność, tak, jeżeli chodzi o różnego rodzaju programy, które nawet nie warto komentować, bo to się czuje, to się widzi, a jednocześnie no, też rozpoznaje, że część jest tak jakby zagubiona, tak zmanipulowana, tak zahipnotyzowana tym, że tacy ludzie w zasadzie mają dostęp do jakiegoś ułamka może swojego potencjału, po prostu są przejęci jakby przez mechanizmy obronne, na które przychodzi większość ich energii. I teraz, widzisz, kiedy już umiemy bardziej to mówić, wyrażać to, co jest sednem, także widzisz w relacjach, no to mogą się dziać piękne rzeczy, bo po drugiej stronie jak jesteś, tak, i to czujesz wewnętrznie i też czujesz, że tego właśnie potrzeba, takiej autentyczności, to widzisz, to już może się dziać ta magia związana z tym, że jesteśmy jakby oboje, tak? I mimo w tym oceanie nieświadomości nawet i różnych jakichś takich no, mutacji, patologii, jak się odnajdujemy, tak, to jest właśnie, to ma sens i to w zasadzie ma moc przemiany rzeczywistości, bo nikt nie chce być przytępionym takim burakiem, który po prostu funkcjonuje jak funkcjonuje. To są często ludzie są nieświadomymi jakby ofiarami braków, tak, w edukacji, w źle działającym społeczeństwie, tak, i w innych jakby różnych innych problemach, które potem wpływają na ich niedojrzałe postawy, różne jakieś rany i takie błędne czy bardzo słabej jakości schematy, w których funkcjonują, bo nie wiedzą, że można inaczej.